Wezwałam wszystkie smoki do ogrzewania jaj, ale nadal nic z tego. Nie wiem, co jeszcze można zrobić.
Nie rezygnujmy. Na pewno jest jakieś rozwiązanie.
A może owiniemy jaja w małe różowe kocyki? <laughs>
Ta! Raz, dwa i wymoczek zrobi ile trzeba!
Hej, uważajcie! Oparzycie kogoś tym śmiechogniem!
Parzyć! Dobry pomysł, misiu Spajkusiu! Jaja, czas otworzyć się na świat i wyrwać się za krat. Wyjdźcie ze skorup, o tak! Między skałę a twardy dzień. Wolność, chodź, przestań się bać, w oczy innym śmiało patrz. Naprzód dąż, bez dwóch zdań i w końcu tylko sobą ty się stań.
Spike, patrz! Co? Skorupki zaczynają pękać przez ten śmiechogień!
W świetle stań, dumny bądź, otwórz się, bam, chodź, wolny.
Wspaniale, Gargar! Wystąpiłeś przed innymi smokami!
To było super słabe! Co za mięczak pisze poezję?
Bohater Smokolandii! Właśnie on!
Tak! Garble ocalił smoczki, bo miał siłę pokazać, kim jest naprawdę bez względu na wszystko. Kiedyś bawiło mnie nabijanie się z tych, którzy byli inni, ale przyjaciele nauczyli mnie doceniać różnice.
Od dzisiejszego dnia w moim królestwie będziemy się kierować tymi zasadami. Słuchaj, czy mógłbyś mi pokazać, jak się tworzy taką poezję? To było fajne.
A, tak, jasne, nie ma sprawy.
Ta, ja też chcę!
Naucz i mnie!
Są zapisy, chłopaki.
O, zabieram je wszystkie! O, słodziaki!